A w dzisiejszym odcinku waty na wagę złota, czyli co nam daje zmiana oświetlenia i nasz niedźwiadek przechodzi mutację. Witamy Was serdecznie z wnętrza naszego niedźwiadka. Dawno nas nie było. Wiosna powoli idzie, ale niestety u nas bardzo powoli. A choróbska oczywiście też nas dopadły, ale już jest wszystko w porządku, więc zaczęliśmy działać dalej. A co w tym odcinku?
W tym odcinku robimy mały upgrade oświetlenia wnętrza. Zmieniamy zwykłe żarówki na LEDowe. No i w drugiej części tego odcinka wymieniamy klakson w Niedźwiadku. Jak wcześniej wspominałem, strasznie skrzeczał, był taki dziwny dźwięk, ale to pod koniec. Zobaczycie i posłuchacie, ocenicie, jak to brzmi. Źródłem oświetlenia w naszym kamperze były zwykłe żarówki. Są to tego typu G4 i halogeny typu GU4, coś takiego. I żarówki, i te halogeny, każda ma moc 10 W. Postanowiliśmy je wymienić na odpowiedniki LEDowe i taki halogenik ma 1,8 W i takie typu G4 mają 2 W. Jest to bardzo duża oszczędność prądu, a wiadomo, prąd drogi, jak to się kiedyś mówiło, światło co roku drożeje. <laughs>
Tak, a z tego względu, że my cały czas tylko polegamy na jednym akumulatorze pokładowym, który ma 100 amperogodzin, tak?
Nie, 85 Ah mamy. Jest to mały akumulator.
80. Mały akumulator. Nie posiadamy paneli solarnych jeszcze.
No bo jeszcze nie ma takiej potrzeby. I zrobiłem małe obliczenia. Powiem Wam, ile oszczędzamy na zmianie zwykłych żarówek na LEDowe. Jeżeli macie starego kampera, to zwróćcie uwagę też, co jest źródłem światła u Was, czy są zwykłe żarówki, czy macie zamienniki LEDowe, bo naprawdę jest spora oszczędność.
Tak. Tak jak do tej pory, no to Akumulator nam wystarczał, nie potrzebowaliśmy jakoś tak tych paneli solarnych. No ale też jeździliśmy w tej chwili tak, że dojeżdżaliśmy do jakiegoś miejsca, spędzaliśmy tam praktycznie jeden dzień i ruszaliśmy w kolejne miejsce. No w tym roku wybieramy się w troszeczkę inną podróż. No i czasem może przyjść tak, że spędzimy w jednym miejscu troszeczkę dłużej czasu, więcej czasu.
Tak. Ogólnie to u nas była reguła nie stać, tylko zwiedzać i było <laughs> gdzieś żeśmy zajechali, coś zobaczyli, spędzili nockę i dalej podróż, także akumulator się zawsze doładowywał.
Tak. No ale że mąż tak jak mówił, że poobliczał, posprawdzał, poobliczał i
Na ile nam to wystarczy? Mam małą ściągawkę i teraz tak, nasze oświetlenie łącznie tutaj w środku to jest 12 punktów świetlnych. 6 jest właśnie tego typu, a 6 jest tego typu halogenów. I łącznie przy starym typie oświetlenia łączna moc wszystkich żarówek to jest 120 W. Czyli całkiem sporo.
sporo.
Sporo. <clears throat> Nasz akumulator ma 85 Ah. W przeliczeniu na watogodziny, czyli pojemność akumulatora mnożymy razy 12, 85 razy 12 daje nam dokładnie 1020 Wh. Jest to tylko teoretyczne wyliczenie, bo w praktyce wiadomo, akumulator straci swoją sprawność i też do końca nie jesteśmy w stanie wykorzystać całej energii z tego akumulatora, ale dla potrzeby tych obliczeń akumulator ma 1020 Wh. W przypadku starego oświetlenia, gdzie gdybyśmy to używali cały czas, te 120 W, to ten akumulator wystarczyłby nam na 8,5 godziny działania tego oświetlenia.
Czyli długo nie posiedzimy w jednym miejscu.
Nie, nie.
Szybko, <laughs> szybko za kółko jedziemy dalej, ładujemy.
I to licząc, że to jest tylko oświetlenie. W przypadku zmiany na LEDy, te mają akurat 2 W, a te mają 1,8 W i to nam daje łącznie 22,8 W. I przy tym akumulatorze działanie LEDowego oświetlenia trwałoby przez 44,7 godziny, czyli prawie dwie doby. Jest to znacząca różnica. 8,5 a 44,7, także już spora różnica jest.
Możemy...
Tak, wybierałem to LEDowe oświetlenie też taką cieplejszą barwę. Zresztą możecie zobaczyć porównanie starej żarówki i żarówki LEDowej. Barwa ich jest od 2700 Kelvin, chyba te, a te mają 3000 Kelvin.
3.
Także jest to w miarę ciepłe światło. Nie chcieliśmy takiego jakiegoś rażącego światła, zbyt białego. <clears throat> No i jest znacząca różnica, jeżeli chodzi o pobór energii.
Zużycie prądu.
Do tego, z racji tego, że to oświetlenie tutaj nie do końca było takie, jakbyśmy chcieli,
Jasne.
nie było zupełnie jasne, tak, dołożyliśmy do tego jeszcze paski LEDowe. Do montażu użyłem takie listwy, są to listwy aluminiowe i wstawiłem takie zwykłe paski LEDowe. One mają chyba 9,2 czy 9,4 W na metr. I zamontowałem je tutaj w tej części kuchennej nad szafką i z tyłu nad łóżkiem. Łącznie wychodzi nam, już to obliczyłem, prawie 22 W. Licząc, gdybyśmy używali całe oświetlenie non-stop, wystarczyłby nam akumulator na około 22 godziny.
Wszystkie oświetlało
No oczywiście nie używamy oświetlenia cały czas, nie jest to nam...
24 na 24. No tak jak u nas, no lato jest piękne i światła praktycznie wcale się nie używa. No ale wjeżdżając już do Polski, zawsze nas to po tylu latach mieszkania w Finlandii, a tu już ciemno, w ogóle dzieci tak, mamo, ale czemu tu jest ciemno?
Dziwne, nie? A tu już ciemno?
No, także tutaj, tak jak u nas w krajach na północy, no latem nie trzeba używać dużo tego światła, no ale tak zjeżdżając bardziej na południe, no to światło wieczorem jest już potrzebne.
Tak, mamy białe noce. Tak. Ech.
Także podsumowując, powymienialiśmy żaróweczki, dołożyliśmy listwy LEDowe. Przed wymianą żaróweczek i przed dołożeniem listw LEDowych nasz akumulator 85-amperowy starczał nam na jakieś 8,5 godziny.
Mówiąc tylko o oświetleniu.
Tak, mówiąc tylko o oświetleniu, a w tej chwili wymieniając żaróweczki i dokładając listwy LEDowe, wystarcza nam to na 22 godziny. Także to i tak już jest różnica, jest więcej światła w kamperze i pobór prądu jest mniejszy. No oczywiście oprócz światła też są różne inne rzeczy, które w kamperze pobierają prąd, typu pompka wody, czy ładowanie naszych telefonów, czy różnego rodzaju sprzętu.
Tak, i tak pokrótce właśnie obliczyłem, na ile nam tak wystarczy. No i uznałem tak, że używamy powiedzmy połowę tego oświetlenia, które jest, to są powiedzmy sobie 22 waty.
I w ciągu doby, używając go przez 4 godziny łącznie, wychodzą nam 88 watogodziny. Do tego potrzebna jest nam też pompka wody, czyli tak biorąc pod uwagę takie minimum, które potrzebujemy w kamperze.
W kamperze?
I średnio, różne są te pompki, jedne są mocniejsze, drugie słabsze, ale średnio dajmy, powiedzmy, że pompka pobiera około 50 W. I uznałem to nawet, to już jest dużo, biorąc prysznic czy pomywając naczynia, policzyłem 3 godziny używania takiej pompki wody.
Pomywając
Moim zdaniem i tak jest to na dużo, ale jest to na wyrost zrobione. No to nam daje 150 Wh. Do tego, tak biorąc totalne minimum, jakieś ładowanie telefonu, no ładowarka powiedzmy, że około 20 W i czas działania przez około 4 godziny daje nam to 80 Wh. Czyli sumując to, mamy 318 Wh. Przy naszym akumulatorze 1020 Wh to mamy możliwość korzystania z tego prądu przez powiedzmy około 3 dni. Czyli na 3 doby możemy wyjechać na dziko bez jakiegoś podłączenia do prądu czy używania paneli solarnych.
totalnie na dziko,
Nie są one, tak, nie posiadamy i nie sądzę, że one będą nam szybko potrzebne.
których nie posiadamy.
Jedynie gdybyśmy wymienili lodówkę na kompresorową, wtedy tak, wtedy potrzebujemy dodatkowego źródła prądu, będąc gdzieś właśnie na dziko.
Prądu.
Biorąc taki margines trochę, że ten akumulator już jest też stary i nie ma tej swojej sprawności tak jak nowy, to powiedzmy spokojnie 2 dni na dziko możemy gdzieś stać. Przy wymianie akumulatora na 100 amperogodzin uzyskujemy wówczas 1200 Wh i wtedy spokojnie możemy stać przez 3 dni na dziko.
3 doby.
Nie powinno nam tej energii zabraknąć. Także jeżeli ktoś się zastanawia, czy taki akumulator mu wystarczy, jeżeli
Czy szybko montować panele solarne? To też nie jest tani koszt założyć panele solarne.
tak, trzeba się nad tym zastanowić, sobie policzyć, co właściwie potrzebujecie, bo jeżeli tak, potrzebujecie takie rzeczy, prąd do takich rzeczy jak telewizor, macie laptopa ze sobą, no nie wiem, jakieś inne urządzenia do kuchni czy coś takiego, to wiadomo, będzie dużo większe zużycie tej energii i wtedy trzeba pomyśleć nad panelami solarnymi, ale jeżeli wyjeżdżacie na łono natury, tak, i zostawiacie tą całą technikę, te media za sobą, nie używacie telewizji, po prostu chcecie od tego wszystkiego odpocząć i wsłuchać się w przyrodę, to takie totalne minimum, które w kamperze wam potrzeba do oświetlenia, do pompki wody, no to w zupełności na 2-3 dni akumulator wam wystarczy.
Tego prądu, tak jak my jeździmy.
Trochę inna jest sytuacja porą zimową czy jesienną, dochodzi nam do tego jeszcze wtedy w naszym przypadku pompka, która wymusza obieg cieczy w grzejnikach.
W grzejnikach.
No i wtedy już troszeczkę krócej byśmy mogli postać na dziko, ale nie sprawdzałem, jaki pobór mocy ma pompka. Liczyłem właśnie tylko i wyłącznie pod wyjazdy letnie.
Także zobaczymy jak... No, w zeszłym roku nie brakowało nam prądu, ale tak jak mówiliśmy, no dojeżdżaliśmy do miejsca, zwiedzaliśmy, nocka, śniadanie i kolejne miejsce, kolejne zwiedzanie. No w tym roku zobaczymy, jak to będzie.
Ale myślę, że to tak będzie. Nie stać, tylko zwiedzać i...
No w naszym wykonaniu pewnie tak. No może przyjdzie jakiś taki dzień, że będzie tak piękne miejsce, że nie będzie nam się chciało ruszyć z tego miejsca gdzieś dalej od razu szybko.
Tak, ale to spokojnie możemy postać ze 2 dni, przynajmniej.
Tak. Możemy tak.
Przynajmniej, tak.
Także tak to wygląda u nas ze zmianą oświetlenia.
Oświetlenia. Naprawdę, naprawdę jest duża oszczędność energii. Sprawdźcie, jeżeli macie stare kampery, sprawdźcie, jakie u was jest oświetlenie, bo naprawdę można na tym dużo zyskać. Przy samej wymianie żarówek, jak wspomniałem, 8,5 godziny działania akumulatora, a 44,7 godziny, jest to znacząca różnica.
Tak.
I to tylko przez takie małe żaróweczki.
Także o.
O, tak. A w dalszej części zobaczcie, a właściwie posłuchajcie, jaki klakson był w Niedźwiadku, a jaki jest teraz.
Nie wiem, czy kamera to odda,
No mam nadzieję, że będzie słychać.
ale ja stojąc przed maską, jak mąż wymienił ten klakson i <laughs> go nacisnął, to podskoczyłam. <laughs> Się przestraszyłam. Jest zupełnie inny efekt na wideo, a zupełnie inny efekt jest w realu, na żywo.
Na żywo. Dobrze, więc zapraszamy.
Także zapraszamy.
A tu mamy nowe struny głosowe dla naszego niedźwiedzia.
No zobaczymy, jak będzie brzmiało, jak go zmienimy.
No paszczę ma, może będzie ryczał.
<laughs>
Już? No.
I co, lepiej?
Gotowe. Tak. Momentalnie poszło. Szybki demontaż zderzaka. Zmiana sygnału. Montaż z powrotem. 5 minut, robota gotowa, kurczę. A taka była, no, trąbka Eustachiasza, czy Eustachiusza, nie wiem, jak to się mówi dokładnie. Takie już widać te blaszki skorodowane troszkę i dlatego ten dźwięk był taki dziwny. A jakby ktoś szukał, to on znajduje się w tym miejscu za zderzakiem. Zrobimy krótkie zbliżenie. I trąbka znajduje się tam.
To czerwone coś.
Z tym demontażem zderzaka oczywiście żarcik. Da się dojść tędy. Pod reflektorem jest do niego dojście. Ewentualnie można rękę włożyć tutaj, jak ktoś ma w miarę małą. Ale da się bez demontażu lampy czy czegokolwiek. Da się tam dojść.
Voila, jesteśmy znów.
Tak.
<laughs> Tak. To na tyle w dzisiejszym odcinku. A w następnym jeszcze nie wiemy, co będziemy działać. Coś będziemy działać.
Jeszcze nie wyjeżdżamy nigdzie. Jeszcze nam aura nie sprzyja.
Nie, jeszcze niestety nie. Śnieg leży. Także jeszcze się nigdzie nie możemy ruszyć.
Mamy nadzieję, że Wam się podobało.
Że informacje były chociaż troszeczkę przydatne.
Że coś z tego dla Was użytecznego będzie.
Tak. Dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami. No i zapraszamy na kolejne odcinki.
Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy. Jeśli Wam się podobało, pamiętajcie o pełku. Możecie też nas subskrybować, jeśli chcecie.
No i oczywiście życzymy Wam wiosny. My jeszcze troszeczkę poczekamy, ale Wam życzymy jak najszybciej podróży.
No i być może do zobaczenia gdzieś na trasie.
Tak.
Trzymajcie się. Hej.
Hej!